Dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym odcinku na naszym kanale, w kolejnym filmie. Ja nadaję właśnie z przedpokoju, ponieważ wychodzę zaraz na dwór i będę odnawiać kredens, ale chciałam parę słów jeszcze w domu tutaj powiedzieć do Was. To jest w zasadzie trzeci kredens, który trafił w nasze ręce. Pierwszy był zjedzony przez korniki, więc postanowiliśmy się go pozbyć. Drugi to jest kredens po babci mojego męża, który aktualnie stoi u nas w kuchni i nie był odnawiany, ponieważ jest w bardzo dobrym stanie. A ten, który będę dzisiaj odnawiać, to jest kredens, który dostałam od znajomych, a finalnie trafi on, przynajmniej na razie, do mojego sklepu. I w sklepie będzie stanowił taką strefę z rękodziełem. Będę tam sobie wystawiać moje produkty rękodzielnicze, taki jest plan. Także tak to będzie wyglądać. Nie jest w jakimś super stanie, natomiast ja też nie będę go jakoś bardzo gruntownie odnawiać. Zależy mi na tym, żeby zdjąć wierzchnią warstwę lakieru i pomalować później, przeszlifować oczywiście i pomalować na biało kredens. No i co jeszcze? I chyba tyle na początek. Tak, zaczynam od umycia go gorącą wodą z płynem do naczyń. Jedną część mam na dworze, a drugą część mam w garażu, także pokażę Wam pewnie tak skrótowo, jak to wszystko robię. I parę słów myślę o tym, jak będę po umyciu, jak ta warstwa wierzchnia wygląda, bo tak naprawdę jest dosyć brudny ten kredens. On stał w piwnicy, moi znajomi chcieli się go pozbyć, a ja stwierdziłam, że na pewno się przyda. No i nie myliłam się. Tak więc wygląda dół. Tutaj, jak widzicie, ta warstwa jest do zdarcia. Tutaj też. Oczywiście będę wymieniać sobie gałeczki. Tutaj całkiem dobrze wygląda ten blat. Także zaczynam od umycia, ale nie tej części, tylko tej górnej. I pokażę Wam jeszcze, jak ta górna wygląda. Tak wygląda ta górna część. Ona jest po prostu brudna. Tutaj jakieś lekkie zadziory. Tutaj jest jeden ubytek, który trzeba będzie uzupełnić, a tak poza tym po prostu kredens jest brudny. Także zabieram się za mycie.
Kredens jest po wstępnym umyciu i odkręceniu gałek i wygląda zdecydowanie lepiej niż na początku. Muszę sobie sama dla siebie udokumentować to, w jakim stanie jest dolna część, więc tak wygląda. Tutaj boczek, ten trochę lepszy. I środeczek. Tak to wygląda. Zaraz zobaczycie, jak będzie po.
Do malowania wybrałam farbę emalię, nie farbę, emalię akrylową z Good Home z Castoramy, bo nam się sprawdziła do malowania mebli kiedyś, także stwierdziłam, że będzie fajna i też odpowiednia do sklepu, bo to jest wodoodporna i taka zmywalna farba, więc myślę, że się będzie idealnie nadawać. Kolor różowy do środka. No już widać jakieś efekty. Pierwsza warstwa różu położona. Bardzo fajnie pokryło, także jeszcze jedna delikatna warstwa i będzie gotowy środek. Pierwsza warstwa białej farby pomalowana pędzlem, drugą mam w planach malować już wałeczkiem. Tak to wygląda. Świeżo pomalowana druga warstwa różowa. Trochę sobie doświetlam, żebyście mogli coś zobaczyć. Widzę jeszcze jakieś mazy, także nie wiem, czy nie będzie trzeciej warstwy. Tutaj też jest druga warstwa białej farby. Tu na pewno będzie trzecia warstwa, zwłaszcza że na tych małych drzwiczkach przebija niebieski kolor, ale efekt jest satysfakcjonujący. Zabieram się za drugą część. Jesteśmy 2 tygodnie później od malowania pierwszej części, ale mam nadzieję, że dzisiaj skończę ten kredens. Jak widzicie, no stan jest jaki jest, ale efekt górnej części jest naprawdę satysfakcjonujący, więc myślę, że tutaj też metamorfoza będzie widoczna.
Kredens wyszlifowany i wyczyszczony, odkurzony i wymyty. Tak wygląda. No i teraz biorę się za malowanie środka różową farbą.
Dwie warstwy na kredensie zrobione na dolnej części. No i środek już generalnie zostawiam, bo i tak tutaj jeszcze wejdzie półeczka i tu na półeczce będzie tapeta. Natomiast wierzchnią warstwę jeszcze będę malować raz. Drzwiczki, zwłaszcza te tutaj, wymagają poprawek zdecydowanie, bo tu było najbardziej zdarta była warstwa, stąd właśnie. Powiem tak, nie jest idealnie, ale i tak mi się podoba metamorfoza jak na to, co było. Uważam, że jest nieźle. Także ja się zabieram za ostatnią warstwę i jeszcze będę poprawiać też warstwę na górnej części kredensu, na drzwiczkach małych. A później będę oklejać tapetą środek szuflad tych tutaj i półeczki te stąd i z góry. Także to też jeszcze Wam pokażę, jak wygląda.
Kredens gotowy. Szafka się otwiera dla Was specjalnie. Tak, kredens gotowy, szuflady wyłożone tapetą. Tutaj ze ścinek zrobiłam po prostu. I tak ta szuflada nie będzie jakoś szczególnie otwarta. Tutaj jeszcze jedna szuflada. Także projekt ukończony. 2 weekendy mi zajęło zrobienie takiego kredensu. Ale powiem szczerze, że z tą częścią bardziej się nadenerwowałam. I jeszcze rzut oka na półki. Myślę, że będą fajnie wyglądać z tym różowym w środku. Także jutro przewozimy już na miejsce docelowe i mam nadzieję tam zrobić jakieś fajne fotki. Tak, na ostatek jeszcze parę słów na temat narzędzi, których używałam. Taki pędzel do drewna z Castoramy. Powiem szczerze, że fajnie się sprawdził ten. I ósemkę miałam jeszcze 80 mm, także w sam raz naprawdę rewelacja, polecam. Natomiast ostatnią warstwę białej farby malowałam i różowej w sumie też na szufladach malowałam wałkiem. Natomiast jeśli chodzi o farbę, ja wybrałam emalię akrylową z Good Home z Castoramy i powiem Wam szczerze, że jest naprawdę super, ponieważ wykończenie jest satynowe i fajnie się sprawdziło do tego kredensu. Będzie się dobrze myć. Będzie się dobrze myć na pewno i w sumie chodziło mi o taki właśnie rodzaj wykończenia, bo to będzie kredens, który będzie stał w sklepie, także potrzeba czegoś, co Będzie trwałe, będzie się dało wycierać, nie będzie schodzić. Kiedyś malowałam szafkę, ale inną, nie wiem, czy to była emalia, ale mam inne doświadczenia, więc ten wybór był dobry. I malowałam kolorem North Pole, a drugi to jest Hyogo, jakkolwiek to brzmi i ma być. Farba jest wodorozcieńczalna, więc wszystkie narzędzia myje się wodą i to jest super. To chyba tyle. Kredens jest już na swoim miejscu, częściowo uzupełniony, ale jeszcze nie wszystko, bo tutaj jeszcze się znajdą torebki, jakieś inne moje ozdoby, ale na razie to, co mam z rękodzieła, to tutaj postawiłam. Dokupiłam w Kiku gałki, takie porcelanowe po 5 zł i myślę, że fajnie wyglądają. Chciałam różowe, ale nie było, więc po prostu brałam to, co jest i myślę, że całość wygląda całkiem fajnie. W środku półeczki z tapetą prezentują się fajnie. Mam nadzieję, że dobrnęliście do końca filmu. Zapraszam na nasz kanał, na nasze konto na Instagramie Dom z kolorowymi drzwiami. No i do zobaczenia w następnym filmie.